Chcecie kupić swojej bliskiej osobie książkę pod choinkę, ale nie wiecie jaką? Z okazji zbliżających się świąt bibliotekarze polecają najlepsze książki pod choinkę i na święta. Dzisiaj ja osobiście polecam jedną z serii, którą przeczytałam w tym roku i zakochałam się w niej totalnie. Jest to seria pod tytułem Lustrzanna, napisana przez francuską autorkę Christelle Dabos. Jest to seria fantasy, dziejąca się w całkowicie nowym, stworzonym przez autorkę świecie, który opiera się na tym, że są różne arki. I nasza główna bohaterka pochodzi z arki o nazwie Anima, a sama bohaterka nazywa się Ofelia. Ma, jak wszyscy jej kuzyni, jak ich nazywa ludzi, którzy mieszkają na tej samej arce co ona, specjalne zdolności, które polegają na tym, że potrafi ożywiać przedmioty. Natomiast jej dodatkowe umiejętności, których już nie każdy posiada, to jest odczytywanie przeszłości przedmiotów poprzez dotyk oraz przechodzenie przez lustra, stąd nazwa lustrzanna. I pierwsza część, czyli zimowe zaręczyny, zaczyna się od tego, że nasza bohaterka Ofelia, która dotąd pracowała sobie spokojnie w muzeum, zostaje wbrew swojej woli zaręczona pewnemu mężczyźnie, który pochodzi z innej arki o nazwie Biegun, a jego imię to Torn. W związku z tym Ofelia musi udać się za swoim nowym narzeczonym na tą jego arkę, gdzie zostaje wplątana w przepiękne dworskie intrygi, musi odnaleźć pewną osobę, musi rozwiązać pewną zagadkę, no i oczywiście musi się dostosować do swojego nowego życia i zapoznać ze swoim przyszłym mężem. Więc bardzo serdecznie polecam, jest to przepiękna książka, świat przedstawiony jest naprawdę magiczny, czyta się to świetnie, a co więcej, jeżeli książka osobie obdarowanej się spodoba, to jak Państwo widzą, mamy tutaj jeszcze 3 kolejne części, także będziecie mieć zapewnione prezenty na każdą następną okazję, no przynajmniej 3 następne okazje. Także serdecznie polecam, książka jest przepięknie wydana, ma niesamowitą okładkę i idealnie nadaje się na prezent pod choinkę.